Cześć! Mam na imię Michał, a to jest program Minuta z ŚDM. Jeśli zapytacie mieszkańców Krakowa o to, który kościół uznają za symbol miasta, z pewnością wielu z nich powie, że to Bazylika Mariacka jest dla nich symbolem Krakowa. Bryła bazyliki z dwoma charakterystycznymi wieżami góruje nad miastem od XV wieku, kiedy to kościół został wybudowany. Z jednej z wież co godzinę, każdego dnia rozlega się hejnał grany przez trębacza. Spotkaniom młodych z papieżem zawsze towarzyszą symbole Światowych Dni Młodzieży. Krzyż Roku Świętego i ikona Matki Boskiej Salus Populi Romani, wybawicielki ludu rzymskiego, które ofiarowane zostały młodym przez papieża Jana Pawła II. Podczas Światowych Dni Młodzieży i wydarzeń centralnych symbole te są zawsze obecne na miejscach wydarzeń centralnych. Podczas przygotowań do Światowych Dni Młodzieży symbole Światowych Dni Młodzieży pokonują długą drogę, peregrynując wokół państwa, w którym organizowane jest to wydarzenie. Od czasu, kiedy brazylijska młodzież przekazała na placu Świętego Piotra w Rzymie Polakom symbole Światowych Dni Młodzieży, ikona Matki Boskiej i Krzyż Roku Świętego przemierzyły już ponad 19 tysięcy kilometrów, a 20 maja zawitają do Krakowa. W niedzielę 8 maja odbyła się prezentacja chóru Światowych Dni Młodzieży podczas uroczystości na krakowskiej Skałce. Ponad 300 artystów, studentów i absolwentów szkół muzycznych wzięło udział w wystąpieniu chóru, do którego w lipcu dołączy również orkiestra. Program muzyczny przygotowany na Światowe Dni Młodzieży zawiera tradycyjną polską muzykę, a także utwory międzynarodowe oraz kompozycje specjalnie przygotowane na Światowe Dni Młodzieży 2016. Zgodnie z decyzją biskupów podjętą podczas 366. Plenarnego Zjazdu Episkopatu Polski w Warszawie w dniach 7-8 października 2014 roku na rzecz ŚDM odbyć się miały 4 ogólnopolskie składki. Najbliższa będzie miała miejsce 15 maja, w najbliższą niedzielę. Składki to duży wkład wiernych Kościoła katolickiego w pokrycie kosztów organizacyjnych Światowych Dni Młodzieży. I Ty wspomóż ŚDM. To tyle na dzisiaj. To była Minuta z ŚDM, cotygodniowy program informacyjny. Pamiętajcie, módlcie się za nas. Widzimy się w przyszłym tygodniu.